Siemanko, to ten Meszek, a dzisiaj w Silent Hunter cztery Wolves of Pacific. O kurde, ich tu było! Auć, on był pełny. On był pełny. On miał kilkanaście ludzi ludzi widzę. O właśnie. Ale sporo tego, co zrobiliśmy, że zestrzelim dwa samoloty. Ale tu, tu, tuż by. No, ciężko to być bez radaru. To powinno się udać. O, teraz będę patrolować to miejsce. Dość silnie. Mają, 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 mają spory kwadrat do przeczesania. To dokładnie ten kwadrat. To miał właśnie go na tym kwadracie. Ale się no... Noc się zrobi. Okej. Jakby, jakby nie dzień, to może bym go dorwał. Ale nie będę ryzykował. Może bym go dorwał. Ale wolę nie ryzykować, nie jestem ryzykantem aż, ta, aż, aż, aż tak mocnym. I warto to zawsze robić w nocy te ataki. Okej, tu, to, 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 to coś konkretnego. Co to ma? To ma działo? Mm, wiecie co, chyba, chyba mu walnę chyba z, z lufówek. Wiem, wiem, że nie powinien walnąć torped. Są dwa okręty. Ponad dwa. Jeden mamy... Nie, nie mać to. Tu, tu, no, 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 żeby dawali wszystko z... Przenikać, ale tak pędzą. Obudźę się tyłem. Pokażę wam, wam, wam też jak wygląda strzelenie w ruchu.
Yes. Hard to port. Yes, sir.
Muszę idealnie się ustawić, żeby... Miło okręt. Proszę bardzo, jak to wygląda w ruchu? Ja zamykam, drugi otwieram. Tylko do, dokładnie zmarnujemy do dwie torpedy i trzy. Więc jeszcze kilka będziemy, będziemy mieć w magazynie. Są małe, to, to są małe okręty. Otwieram pierwszą. W, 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 wyrzut. Zwalniam ją.
Torpedo in the water.
Leci. I uderza w cel.
Torpedo impact.
I od razu jest zniszczony. Jeszcze je, na, na, na tego się jeszcze troszeczkę zaczaję, bo jeszcze jest... No mówię. To jest atak ze, ze, tak zwany ze zaskoczenia. Jeszcze mogę się wynurzyć i go dobić z działa. Przecież są treningi, nie?
Osna prawo
Rudder three, five.
Yes, sir.
Przygotować dziewiątkę, dziesiątkę.
Yes, sir. Rudder three, eight.
Yes, sir. Two seven three.
Yes, sir. Rudder.
Yes, sir.
Torpedo in the water.
Poszły. Za późno reakcja, chłopie. Za późno. BUM! BUM! Masz, chłopie, dwie wyrwy. Bo jedną. A jeszcze mogę cię jeszcze dobić. A maszyna mu zdechła. Przygotować się do wnoszenia.
Yes, sir.
Yes, sir. Periscope depth. Yes, sir. Rudder three, six.
Trójka.
Ahead standard.
O! Albo nie wiem, czy działa, nie jestem pewny, ale wolę jej ten okręt dobić. Ale to są konkretnie. I, a, i a, ten atak był perfekcyjny. Jeszcze zrobię sobie screenshota. Jeden na Stronie. Już po tobie. Już po tobie. Okej, dobra. Ruszyliśmy się? W ogóle? Mieliśmy ruszyć.
Yes, sir. Surface the boat.
Two nine three.
Było wygrać taką perspektywę, o proszę bardzo. Jest blisko, bo na dupie. Hmm. Nie. Nie to nie, nie chcę mi się tonąć. A z czego mamy działo, nie?
Man the deck gun. Yes, sir. Man the deck gun. Yes, sir. Firing at will.
Od czego nie mamy działa?
I my go dobijemy. Proszę zająć laląć kolejny wyrwę. Laląć mu kolejny wyrwę. W burcie. Może jak my go z drugiej strony, to może by też by... Może by tam no, nie chcę tego robić. Chłop będzie powolutku tonął. Tylko szkoda, że to jest powyżej toni. No to chyba ładnie go dziabienie.
Destroyed! Pełna kurs. No i jest zniszczony jebaniec!
Yes, sir. Holding fire.
O, jeszcze takiego skina sobie. O tak, to, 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 to będzie skin.
Wtedy dokonuje dwóch, dwóch bardzo fajnych screenów. No i proszę bardzo, no i są zatopione. Proszę bardzo, jak te okręty pięknie się zatonęły. Mm. To po prostu było piękne.
I teraz tu jest najgorszy etap. To jest konwój. To, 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 to. Rzechusko, to że... To no, wykrywaliśmy go? Wykrywamy go? Bo mogę go nie atakować, nie?
Contact. Merchant. Closing. Bearing. Two, nine, five.
Ja mam troszeczkę pieta, jeżeli chodzi o konwoje, bo wolę być nie wykryte.
Long range.
Ja, ja sobie ten konwój podaruję. Serio, ja, ja jeden konwój podaruję, bo to, bo to jest... No, mówiłem. Te okręty tutaj mają w tej grze mają eskortę. A nie, jak w bocie, to, to, to czasami niektóre, niektóre mają eskortę, czasami niektóre nie mają. To prawie zawsze.
Contact. Merchant.
Co jest?
Closing. Bearing. Two, eight, two.
O, nie baba, to nie ryzykuję, nie jestem ryzykantem.
Long range.
No weźcie, chyba żarty robicie ze mnie. Co to jest to na prawo?
Aircraft spotted.
O Boże. Kate. Torpedowiec.
Yes, sir. Spotted. Bearing three, four, five. Medium range.
Spierdzielać pod wodę. Spierdzielamy pod wodę. Jak najszybciej, bo jak to nam spuści nam torpedę, to jest to, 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 to jest po nas. To ktoś ma, to, to, to ktoś ma torpedy. Mogłoby na przykład ustawić na, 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 na piętnaście metrów albo na dziesięć, na dziesięć metrów i to, i to pilonie na kiosk.
Chociaż dostanie w kiosk to jeszcze nie jest tak źle. Tu jest serce okrętu. O tu. Pod kioskiem, więc to jeszcze nie jest tak źle. I jak to nam rozpieprzą, to jeszcze nie, nie jest ta, aż tak źle. No tylko, że niestety peryskopy do, do, dostaną w kość, to, to nie będzie można wtedy obserwować. Dlatego U-B-O posiadał dwa peryskopy. To było lepszym, lepszym rozwiązaniem niż
Current depth one zero.
jedynka
Ahead one third.
skopowa.
Periscope depth.
Dawaj, chłopie, dajesz. Dobra, schował się. Wysunąć. Dawaj, rozwijaj go, rozwijaj. Wyskoczył. I teraz trzeba, trzeba powiedzmy spokojnie. Co ty kurwa no? Nie, nie wiem co ten odpierdziela za szajs. Widzimy dwa okręty. Kurczę. To, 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 to by mnie nie przepuścił. One są przed nami. Zobaczmy odległość od celu. One są tuż przed nami. Weź, weź tylko na, na chwilę schowaj. Okej, widzę jeden... O nie. O, oh, Jesus. Oh, fuck. Oh, fucking Dauntless. O ja cię. Hmm. Czy ja mam coś, czymś, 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 czymś a, a, atakować? Tego jebata mi się nie chce zbytnio atakować, bo jest... To znaczy dobrym wyzwaniem. A chcę sobie zostawić resztę i wiecie co, pierdzielę to. Wolę być niewykryty. Więc ja, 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 ja po prostu im, im, po prostu im podaruję to. Podaruję sobie te okręty. Oni nas nie widzą. Są loty. Gorzej będzie przy pewnym, pewnym punkcie. Więc ja muszę utrzymać cały czas głębokość, bo tu mamy jeden checkpoint, gdzie tu są dwa działa, więc to, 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 ten tu trzeba się trzeba mocno pilnować. Znaczy mamy sporo amogatorów, więc powinien tam prze... O, jak, jak to przepłynie tak blisko, to nie pilnuję. To też bym przepłynął, ale...
Bearing one three
O, słuchać. Ustaw się na wysokość peryskopu. Muszę zobaczę. Nie dobrze nie widać.
Betty. Kurde. Betty nie jest takim złym przeciwnikiem, gorsze są H sześć K, to są po prostu samoloty upierdliwce. H sześć K są tak upierdliwe. Po pierwsze, ciężko je się, je, ciężko jest je rozwalić.
One, three, zero, one.
Niestety, to są niestety efekty uboczne niestety pływania po tych podwodnych wodach. Jesteśmy bardzo blisko i jesteśmy na wodach terytorialnych Japonii i to już jest po prostu auć. Jak to nas minie. Bliskie, blis, blisko odległość oczywiście. Sobie bliskiej, czyli tu.
Bearing one, eight.
Nie tu, tylko mniej więcej na tym kwadracie. One były tutaj. Mniej więcej niż dwa kilometry albo cztery kilometry. Albo chyba chociaż jeden kilometr. No wy chyba żarty robicie ze mnie. Oj, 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 dosłownie jeden kilometr ode mnie. Ale dlaczego nie, dla, dlaczego nie dole, bo to są samoloty w tej chwili. Ja, ja się zacznę dopiero w tym punkcie. Tu, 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 tu zacznę bardziej konkretnie atakować. Chcę resztę to zostawić na okręty wojenne. A mam tylko jedno, a, a nie chcę ich marnować. Bo na przykład ja będę, będę czasem przepływał pomiędzy tymi, to będę te utwory zużyć. O tym, o właśnie, o tym mówię, o działach. Ja muszę, ja, ja muszę kawałek przepłynąć, żeby to mi, z mi się zdjęło. Jeszcze, jeszcze latają te skurczybyki. Jeszcze trochę czekam. Wystarczy.
Yes, sir. Surface the boat.
Yes, sir.
Trójka.
Ahead standard.
Jak się wynurzę, to zapiszę znowu. Bo ja mam większy stres niż się wydaje. Bez zapisu to jest troszeczkę trochę... Dla mnie to jest większy stres niż się wydaje. Weźcie kurna, grajcie, bo musicie tą grę nagrywać i jeszcze kurna macie na sobą te. Dobra, jest dobrze. Jak to zniknie tamten kontakt. Hmm. Wiecie co, ja na wszelki wypadek, bo, bo oni mogą mnie wykryć.
One,
Spot. Na portu, więc... Co tu w ogóle mamy? Mały, duży, no niestety najgorzej, że nie znam ich lokalizacji. Jakby dwa, te dwa kontakty znikły. Dobra, no, te dwa kontakty znikły, mogę identyfikować.
To jest tankowiec. Ale wolę jednak się wstrzymać, bo tamten będzie, będzie ich odciuta. Jeszcze, je, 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 jeszcze większą korektę zrobię. Taką korektę. Czyli unikniemy wykrycia przez niszczyciele. No i weszliśmy do środka. Drugi save point. Że jak mi rozwalą, to ja to po prostu proponuję wam wam wczytanie, bo chciałem... O Jezus. Nawet nie, nie wiecie, jak to jest kurna stres dla mnie. O kurna, serio? Zaraz się obudzą, zniszczycie, kurwa. Ja mam punkt, gdzie się, gdzie, gdzie znaczy się zanurzać. Się tylko to prze... A, ja pierdziule. Muszę punkt przeaktywizować. Okej. Kurwa.
Yes, sir.
Szybciej, bo się Yamato obudzi, bo się te okręty obudzą. Muszę się jak najszybciej zanurzyć. Znaczy się jeszcze nie strzelają.
Ship spotted. Bearing three, two.
Lotniskowiec. Polegam na, na, na jego wy, wypatrywaniu. O, też ma działa. Dobra, udało się schować. Już się prawie udało nam się schować, więc on nas tym prawdopodobnie. Nie, to jest noc! Noc to kiedy mają jeszcze wy... wykrycie. W nocy. No i udało nam nam przetrwać. No może to będzie to, to, to po prostu.
Current depth one zero.
Dobra, jedynka. Pysk obserwacyjny. Dobrze. Ach. To się stało niestety. Glitch. No zero na niestety glitch. I to zostaje, to możecie przeczytać, nie? Rozwalił mnie niestety mi glitch. Rozwalił mnie glitch. Takie glitche się często zdarzają w tej grze.
To są glitche tekstur. Dna. Czegoś nie widać. Albo, albo jakaś nie, nieznana niewypukłość terenu. Glitch. Po prostu już, już ta gra ma swoje błędy, tak zwane damage'a. Płynęłeś se wolno. Pieprz się. Nie glitchować.
Yes, sir. All stops. Yes, sir.
Muszę ten kurwa będzie przeaktualizować.
Contact. Virtual. Closing. Bearing. Seven. Long range.
Przynajmniej wtedy, wtedy mi się będzie bardziej Armageddona ładują. Kurde.
Yes, sir. Yes, sir. Periscope depth.
Peryskop. Prędkość standard.
Yes, sir. At one thirty.
Ile czwarta. E, to, czy ja zniszczę ten okręt w, okręt w tym porcie? Zobaczcie dopiero w następnym odcinku, więc subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!